Witajcie! Dzisiaj przychodzę z recenzją pani Weroniki Tomali Cztery liście koniczyny i książeczkę dostałam od wydawnictwa Zysk i S-ka. Tak się ona przedstawia. Druczek całkiem niezły był, nawet fajnie się to czytało. I słuchajcie, co ja mogę o niej powiedzieć? No, jest to wspaniała książka opowiadająca przede wszystkim o miłości, która zrodziła się z przypadku. Mamy niespodziewany moment, kiedy w biblioteczce przy plaży Judyta, czyli jedna z tych bohaterek, znalazła tajemniczy notatnik. Zaciekawiona zerka do środka i zgłębia się w historię, która z początku wydaje się absurdalna. Jednak, jako że ma dobre serce, stara się oddać go w dłonie osoby, o której właśnie pisze, ta tajemnicza dziewczyna. I wtedy też właśnie poznaje Mateusza, który nie wywołuje w niej dobrych emocji. Hmm. Sponiewierana psychicznie bardzo żałuje tego, jak postąpiła, bo od tego bowiem momentu zaczyna się pogoń za nieznanym i Judyta zaczyna postrzegać właśnie Mateusza z dwóch różnych stron, z czego nie każda jest zbyt pozytywna. Oboje przeżyją podróż życia, która odmieni ich losy. I tak, dla mnie to jest jakby kobieca wersja Guglielma Musso. Nie wiem, czy czytaliście kiedyś tego autora, no, który jak nikt właśnie potrafił z absurdalnych sytuacji stworzyć niebywale piękną powieść. I w tej książce również nic nie jest oczywiste. Autorka dawkuje nam emocje, niczym kiełkujący pączek róży. Niby przeżywamy, że będzie coś pięknego, przeczuwamy, że tak się właśnie stanie, jednak kiedy brniemy do końca, otwieramy na nią nie tylko oczy, ale i serce, gdyż no nie zawsze było tak, jakbyśmy sobie tego życzyli. Rozdziały są krótkie, jak widzicie, i zapoczątkowane właśnie nie cytatami, ale wyjaśnieniami znaczeń przeróżnych rzeczy. Zaraz tu Wam pokażę. O, na przykład tutaj drzewo, symbol życia, wiecznego odradzania się i drabiny do nieba, znak energii i długowieczności. I później też jest mniej więcej przytoczona nie rola drzewa, ale właśnie tego czegoś, co jest... Nie chcę Wam wszystkiego zdradzić. Ogólnie zawsze cytat wiąże się z danym rozdziałem. I co ja jeszcze mogę o niej powiedzieć? No, że książka nie tyle właśnie co wciąga, co raczej wprowadza nas w wir tej historii, którą bardzo chcemy zgłębić. I my brniemy przez nią poprzez ciekawość zdarzeń, które jeszcze, no właśnie, nie spotykałam w innych powieściach. Bo z reguły w innych pozycjach książkowych mamy podobne sytuacje, tylko wiecie, czasem jakaś tam inna historia, inni bohaterzy.
Ale tutaj jesteśmy skazani na pewną wyjątkowość, która właśnie wznieca nas taką ciekawość, co się będzie działo dalej, bo niby chcielibyśmy przewidzieć emocje i zdarzenia, jednak no nam się to nie udaje. Tutaj uczucia kiełkują bardzo wolno. Takie typowe zasianie marchewki, która na wzejście potrzebuje nieco więcej czasu niż inne warzywa. Raz wzrasta głęboko i gęsto, a raz bardzo rzadko i płytko. No, czego świadkiem byłam, czytając właśnie tą powieść. Kto po nią sięgnie, będzie wiedział, o czym mówię. Jest to wspaniała obyczajówka, która no, wiecie, sprawi, że zaczniemy wierzyć w marzenia i dobrych ludzi, no, których na świecie czasem brakuje. I polecam ją o każdej porze dnia i nocy, gdyż na pewno nie będziecie siedzieli, siedzieli pod kołderką przytuleni z kawusią i będziecie się po prostu bać. Nie. Jeżeli jest tu coś, czego możecie się bać, to uczuć w niej zawartych. Pozytywnych. Negatywnych tak troszeczkę mniej, ale ogólnie jest książka bardzo fajna. Jak mówię, niektórzy przyrównują ją właśnie do Sparksa, ale ja bym tak nie sądziła, gdyż Sparks to od razu podaje nam taką historię jakby na talerzu, że coś się rozpoczyna i my już wiemy, że to się wielką miłością kończy. Tutaj to nie jest tak. Tu właśnie mamy tutaj te, co czytałam o drzewie, taki malutki jakby cytat, jakby wyjaśnienie jakiegoś znaczenia i dalszą historię, no, która nie zawsze idzie po naszej myśli. I to właśnie ją wyróżnia. A tymczasem się z Wami żegnam. Jest już dosyć późno, godzina osiemnasta trzydzieści, więc zaraz nie będzie widać nawet mojej recenzji. Serdecznie ją polecam, bo naprawdę warto, jak ktoś lubi takie opowiadanie miłości, takie książki wciągające, ale dawkujące emocje, nie wszystko od razu, że wiecie, o co chodzi. Jak najbardziej ją polecam. Do zobaczenia, pa pa!